Cześć.
Cześć, jestem Pani Ziemniaczek, moja siostra też jest. I będę miała swoją serię Pani Ziemniaczek gotuje i właśnie to jest pierwszy odcinek Pani Ziemniaczek gotuje w ogóle na tym kanale. Więc tak, do tego przepisu, nie, no dobra, do tej przekąski deseru, nie wiem, jak wy to uznacie, będzie nam potrzebne, składniki wam powiem, na koniec też powiem, Nutella, i w opisie też będzie Nutella, wafelki i nóż. Już ja mam troszkę z Nutellą, bo jadłam Nutellę. Też dobrze. I pewnie połowa wie, co tu będzie z tym, więc tak. Otwieramy naszą Nutellę. Nutella, gdyby ktoś nie wiedział, wygląda w środku tak, ale chyba każdy wie właśnie jak wygląda.
Dobra.
Ja już mam przygotowane kawałki, ale wy przykrójcie sobie tak, żebyście mogli sobie tak złożyć. Dobrze.
No ja sobie zrobię.
Moja siostra będzie gadać troszkę. I teraz
Ła! Ła! Ła!
ona się wygłupia, bo tam wrony mi... Ona nie ma mało lat, więc...
Wow, yeah.
Nie mówcie. Dobrze, ja już to będę tak smarować powoli, żeby ona mi... No nie zasłaniaj mi tym głupim kwiatkiem. Jakby ktoś się pytał, napisał w komentarzu, co to za kwiatek, to on jest z Kazimierza Dolnego.
A tak cały?
No to niech ona pokaże z Kazimierza Dolnego.
Róża.
No, tak, tak piękna róża.
To babuś.
Jeszcze do buźka za... Dobra. Więc mam tak pięknie usmarowane. Kładziemy tak przykrasujemy.
Tak.
Teraz dupę. I wygląda jak pizza.
Jestem królową!
I tak właśnie. Teraz ja jeszcze mam dwa kawałeczki.
A!
No ja tak nierówno przykrojam, bo chciałam szybko, żeby już nagrać, bo nie mogłam się doczekać do nagrania.
Na szybko, na szybko, no. No, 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 szybko, no, na szybko, no, no, szybko, no, no, szybko, no, no, szybko, no.
Teraz się szybko. Tak, a teraz. Ja nie mogę, będę ufajdana tym wszystkim.
I mam mikrofon, mam mikrofon, mam mikrofon, mam mikrofon, mam mikrofon, no, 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 no.
Nie przejmujcie się no ją i moim palcami. Powiedzcie, że tak nie widzieliście.
Mikrofon! Mam mikrofon.
I to hasujemy.
Pycha, pycha, pycha.
Teraz jadam ten mniejszy kawałek mojej siostry.
Nancy?
I jemy!
Ty Pizza.
No.
Papa zamiąta.
Ona jest żadna. Zjem cały, żeby nie było, że nie smakuje. <laughs> Jeśli byście chcieli wiedzieć... A, jeszcze zostały wam takie malutkie kawałki, nie wiecie, co z nimi zrobić. Maczacie tej przepysznej nutelli. Maczaj. <laughs> No. I wygląda tak. Przepis na wafelki. Wafle i nutella i nóż.
Jak? Jak?
Jest wam potrzebny i deska do klejenia.
Mikrofon. Wow! Zaśpiewam wam muzykę.
No i to wszystko i się z wami żegnam. Przepraszam za szum. Pa, pa!
Zaśpiewam.